Dzień dobry. Witam w vlogu. Będzie to daily vlog. Muszę wstać, w sensie nie muszę, bo mam zajęcia dopiero na 13:45. Ja mam sporo rzeczy do ogarnięcia. I muszę wstać w końcu z tego łóżka, żeby nie było. Hej, cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym vlogu. Jest wtorek, 22 listopada i doszłam do wniosku, że dzisiaj mam taki w miarę luźny dzień, ponieważ mam tylko jedne zajęcia i w sumie to będę głównie ogarniała rzeczy na uczelnię, właśnie muszę ponadrabiać trochę notatek i tak dalej, i tak dalej, więc doszłam do wniosku, że pokażę Wam, jak wygląda taki zwykły, totalnie zwykły dzień. Dzisiaj też nie idę do pracy, bo nie mam po prostu w grafiku tego dnia, chociaż byłam przekonana, że mam. Ale tak jak już widzieliście, zrobiłam sobie kawusię klasycznie. No, była bitwa w głowie, bo jeszcze mam jedną dobrą herbatę, ale kawa klasycznie wygrała. Mam zamiar sobie jeszcze teraz wypełnić mój przemyślnik w ogóle. Generalnie przebrałam się, bo jakoś mi nie pasowała ta koszulka. Generalnie to jest w ogóle pierwszy vlog na YouTubie, w którym widzicie mnie w rudych włosach. One są takie nieogarnięte, generalnie spałam w dwóch francuzach, więc są takie pofalowane, bo już mam, słuchajcie, na tyle długie włosy, że gdzieś tam je sobie spinam na noc, żeby nic się z nimi nie działo. No i właśnie takie też mam pytanie w sumie do Was, bo nie chcę nagrywać mojej pielęgnacji, bo doszłam do wniosku, że może nagrałabym filmik z moją taką rutyną pielęgnacyjną, trochę poopowiadałabym Wam, jak tam moja skóra obecnie, no bo jak widać wygląda ona dużo inaczej w porównaniu jakby do tego, jaki stan był przynajmniej rok temu, co możecie zobaczyć w ogóle we vlogach. Dobra, a więc ogarnęłam sobie już pielęgnację mojej buzi i chcę sobie teraz przeprostować włosy, wyprostować, nie przeprostować. Dobra, ja sobie już wyprostowałam, słuchajcie, włosy i generalnie podpięłam sobie tutaj tak grzywkę, żeby ona mi gdzieś tam nie przeszkadzała. Pokażę Wam po prostu, jak robię taki make-up no make-up na co dzień. Bez podkładu oczywiście. I zaczęłam, słuchajcie, od korektora. Bardzo w ogóle polubiłam się z tym korektorem z Eveline. Jest przesuper, jest bardzo leciutki i dla mnie na co dzień jest idealnym produktem. Ja go sobie nakładam pod oczy, na czubek nosa, trochę na brodę, trochę na forehead, czoło.
I gdzieś tam troszkę na moje przebarwienia, które mam. Jeszcze czasem nakładam sobie taki korektor z Essence, który jest po prostu bardzo, bardzo jaśniutki i lubię go nałożyć, żeby po prostu dodać sobie jeszcze troszeczkę krycia stricte pod samym okiem. Teraz lecę sobie już z konturowaniem na mokro i zaczynam od bronzera. Jeszcze róż na mokro i ja sobie tutaj użyłam akurat pomadki z Bell, z Biedronki, która jest taka brązowo-różowa i dla mnie to jest coś po prostu idealnego jako róż na co dzień, bo jest no delikatnie chłodniejszy, wpada troszeczkę w brąz, a jak chcę sobie dodać takiego różu różu, to używam takiego z Eveline i też go sobie tak delikatnie dołożę. No i tak naprawdę teraz już przechodzę do pudru i jeżeli chcę, żeby to był taki mega, mega lekki make-up, żeby on nie był super mocno utrwalony, to używam sobie takiego pudru z Paese, który ma w sobie po prostu SPF i po prostu klasycznie pędzelka. Muszę sobie przeczesać brwi, bo mówię, zapomniałam ich zrobić na samym początku, ale to pewnie na koniec utrwalę po prostu żelem i też będzie git. Nie zawsze mi się chce też z nimi coś super robić. I zaczynam najpierw od bronzera takiego troszeczkę chłodniejszego z Lovely, żeby dać sobie trochę takiego glowy efektu, to użyję sobie bronzera też z marki Paese i mieszam sobie obydwa te kolory razem i zanim nałożę to, wiecie, nadmiar sobie odbijam na ręce, bo on jest naprawdę napigmentowany. Biorę pędzelek do różu i biorę sobie mój ulubiony róż z NAM. Zawsze go używam, jakby To jest naprawdę, w sensie różu, bo pędzel sobie tam wymieniam na różne inne, ale ten róż jest prze, prze super. Trochę na czoło, na nosek, żeby ta buzia cała była taka trochę różowa, że tak powiem. Mi to pasuje, nie każdemu musi. Zawsze też później biorę znowu pędzelek od bronzera i go delikatnie też blenduję. I tym samym pędzelkiem, zanim nałożę rozświetlacz, nakładam taki róż trochę jako rozświetlacz z I Love Revolution. To jest taka, że tak powiem, pierwsza warstwa rozświetlenia, rozświetlaczu. To również jest to marka Paese. Widać, że ja lubię produkty tej marki i jest to Wonder Highlighter w odcieniu Stardust. Mój ulubiony, jeżeli jesteście bladziochami i szukacie fajnego, takiego raczej na złoto odbijającego rozświetlacza, to to jest coś dla Was po prostu. A na koniec każdego makijażu ja go utrwalam. Tutaj akurat mam przelaną mgiełkę tą z Golden Rose. Zawsze jej używam, to jest moja po prostu all time favorite. I tyle. I tak naprawdę to jest wszystko, nic więcej nie robię. I jeżeli chcę mieć taki, słuchajcie, go-to make-up, taki, że po prostu robię go w max 15 minut i lecę. I tak, tadam. Ja teraz kończę się ogarniać i lecę do nauki, bo już jest po 9, a no czas szybko leci. Jeszcze pokażę Wam tak w świetle mój makijaż. Tadam, goodbye, zmykam się uczyć. Dobra, jeszcze zanim nauka, to wleciało śniadanie, bo umrę z głodu i zrobiłam sobie jeszcze dużą herbatkę i dam się mojemu laptopowi naładować i dopiero będę siadać do nauki, więc tadam. Tak to jest, jak się rozładuje laptop do zera. Brawo dla mnie. Dobra, a więc słuchajcie, pomówmy trochę o moim trzecim semestrze na studiach. Generalnie muszę powiedzieć, że jak na razie jestem zadowolona. Jest on troszeczkę cięższy, dlatego że mam dużo takich przedmiotów związanych z prawem. Mam między innymi właśnie prawo mediów, o którym wcześniej wspominałam, ale mam też taki przedmiot, który nazywa się System Polityczny RP. Jest ciekawie, jest męcząco. Miałam bardzo dużo zawirowań z planem na samym początku. Teraz już jest na szczęście wszystko ok. Przedmioty, na które trzeba się uczyć jakby z zajęć na zajęcia, bo jak nie to... <coughs> Bo jak nie to, słuchajcie, no jest źle, jest złość, wiecie, prowadzących i tak dalej. No logiczne zresztą. Ale muszę przyznać, że w miarę jest okej, nie licząc tego, że Mam pewien przedmiot, komunikację wizualną właśnie, o której wspomniałam też wcześniej, z której nie znam terminów zajęć i nawet nie wiem, kiedy będę miała zajęcia, co mnie dość mocno irytuje, ale nie mogę nic z tym zrobić, więc trudno. Ja generalnie chciałabym sobie przed zajęciami, bo jest tak naprawdę już 11:37, dokończyć tą jedną prezentację, czyli o publikacji komunikatów i orzeczeń, ogłoszeń przez prasę i tak dalej, a dwa kolejne zrobię sobie po południu, bo generalnie dzisiaj o 17 jest mecz, gra Polska, nie wiem z kim, sorry, wybaczcie mi, na mundialu. I ja fanem piłki nożnej nie jestem, ale mój chłopak jest, więc on będzie sobie oglądał mecz, a ja będę sobie ogarniała resztę rzeczy, więc generalnie muszę też spakować laptop. W sensie nie musiałabym, ale ja lubię pracować na swoim laptopie i mieć go przed sobą właśnie z prezentacją, bo jest mi dużo łatwiej operować, niżeli mieć podzielony ekran na iPadzie. Więc to jest rzecz, która leci ze mną. Leci ze mną iPad. Generalnie to prawie wszystko, bo jeszcze pewnie wezmę sobie swój planer, ale oprócz tego nic więcej nie będę brała, no bo mam dzisiaj jedno zajęcie, jutro jedno zajęcia. I to tyle. Jestem zadowolona. No i w sumie to wszystko, moi drodzy, co do takiego update'u studenckiego.
On oprócz takiej fachowej analizy, wychwycenia pewnych detali.
Mecz. Nie ma, że jest mecz. Nie ma. Nie ma, prawda?